Kosimy dalej. O, farma nasza jest tutaj zaraz za rogiem. Mamy chyba 20 krówek na start. Więc przydałoby się trochę tej strawy, co ja mówię, słomy. Już mamy 30 minut odcinka, czyli mamy 3 części. To właśnie 4 części nam wystarczy. 4 części zrobimy. Będę miał do renderowania i wrzucania, ale co innego mam do wyjścia? Mam jakieś inne wyjście? Raczej nie. Krówki się nam pasą tam, w głodzie. Całą trawę już wyżarły. Dawno tak długo nie nagrywałem. Nie zanudzam to jak. Dużo osób wyszło, słuchając mnie. <laughs> Ale odcinek miał być, więc jest. Że następny będzie multi, to już nie będzie takich nudów. Czyli za tydzień macie odcinek multiplayer, który prawdopodobnie będę wygrywał dziś. Na zapas. W tygodniu już nie będzie czasu i następny tydzień szkoła i to. Tak będzie. No stój, że tak. Dajcie mi ciągnik. No, 30. Niezawodna.
O, jest pełno, jedziemy odwieźć. Zmieszczę się między drzewem, okej. Lecimy sobie na farmę. Na szczęście mamy bliziutko. Mamy jeszcze tam hen, hen, hen daleko przy tej drugiej gospodzie, przy sąsiada pole, ale tam to zostawimy sobie. Tam tak jest nic nie zasiane, jest po prostu pole. Nawet nie zaorane, ściernia. No będzie dobrze. Dobra, lecimy na pole. Mamy 33 minuty. Mamy około 10 minut do skończenia tego. Myślę, że wyrobimy się spokojnie na wojnie. Brziutek. Dobra, idziemy dalej. Piśmy. To będzie raz, dwa, ze trzy przejazdy myślę, czyli żeby... O, zmieścimy na rozrzutnik raczej. Pojemny rozrzutnik. Mówię, tutaj przydałaby się brama. No tutaj nie ma bramy. Tylko jedna wejściowa. Z boku też by się przydała. Wapno. To jest chyba prawdziwy, da się z tego kupować wapno. No, zobaczmy, przetestujemy to w najbliższych odcinkach. Piszemy sobie grę, robi nam coś. To żebyśmy mieli już to zrobione. 35 minut to akurat wyrobimy się.
A wysypiemy się, żebyśmy nie musieli to podjeżdżać, to tu się wysypiemy i będzie. Okej. Mamy 37 minut, więc 4 części odcinka akurat będą. Będziecie mieli co oglądać. No i akurat myślę, że to weźmiemy tam omijaki, to się poprawi. Sierpem. Ho, ho, ho. No i tak nie wiem, tam widzę dziwnie działa, cały czas całe 30 FPS, więc plus FPS to raczej nie jest. Ale weźmiemy to dwa razy, żeby tych omijaków takich dużych nie było. O, gościu to wozem jedzie do mnie. Uhuhu. Ładuję gościu. Dobra, kończ.
Dobra. Pewnie się nie zmieści. A, zmieściło się. Okej, weźmy sobie, złóżmy rurę. Idziemy na chatę. Dobra, jedzie. Wbijamy, tutaj musimy zajechać trochę drogi. Ale bo musimy to zawinąć, żeby w hydrant nie stuknąć. Dobra. Zostawmy sobie go. I po 30 i kończymy odcineczek. No i będziemy mieć akurat te 42 minuty, więc jest dobrze. Więc co? Dziś w tym odcinku skosiliśmy dwa pola, z pszenicę i jęczmień. Myślę, że się nie zanudziliście tak bardzo. Nie zanudziliście się. Jeśli się Wam film spodobał, nie zapomnij zostawić łapkę w górę, subskrypcja, z komentarza. No i do następnego. No i trzymajcie się, cześć. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymajcie się, cześć, nie zapomnijcie o łapce, cześć.
Outlaws, we untouchable. I can't stop.